Witam Was dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jestem teraz w Łasinie. Właśnie czekam na klienta, bo dostałem zlecenie, słuchajcie, na zgubioną obrączkę. Jedziemy zaraz na miejsce, gdzieś do Lisnowa. No i zobaczymy, jak długo będę szukał i czy się w ogóle uda znaleźć. Obrączka na metr dwadzieścia, metr pięćdziesiąt w wodzie zgubiona, więc jest duża szansa, że uda się ją odzyskać. Tak więc co, zapraszam na miejsce i zobaczymy. Właśnie, miejsce zbrodni, słuchajcie, jesteśmy tutaj w Lisnowie. Daję sobie pół godziny, myślę, że tyle mi wystarczy, żeby odzyskać obrączkę dla tych miłych państwa. No i dobra, słuchajcie, zaczynamy zabawę. Wlazłem do wody i odliczamy czas. Ile nam to zajmie? Mamy bardzo obiecujący sygnał. Spokojnie, będzie dobrze. dziesięć groszaków, pierwszy sygnał, ale nic, lecimy dalej. To nie, nie, niestety nie wasze. Srebrna obrączka, słuchajcie. Także to nie jest to, po co przyjechaliśmy. To nie jest wasze, nie? <laughs> Ktoś już zgubił tak samo jak ty tutaj. A przy okazji wyciągnę kilka innych, się okaże. <laughs> A będzie, nie, to też nie moja. Oby tak było. <laughs> Za trzecim razem może się uda waszą. I się nie stresujcie, słuchajcie, jak nikt jej nie wyciągnął, to ją wyciągnę. No chyba, że jest znak głębokości. Widzę stres w waszych oczach. Się nie dziwię w sumie.
Ja się tydzień nacieszyłem tą obrączką.
O Jezu, to naprawdę długo. Kurczę, ja bym chciał wam to pokazać w końcu, ale jeszcze nie. Kawałek blaszki. Dobra, to jest albo dwadzieścia groszy, albo wasza obrączka. Oczywiście mogę się mylić, bo może być i nie to, i to. Może mi się wydaje, że bardziej warte jedno.
No właśnie.
Ja już wiem, co to jest. Ja już wiem, co to jest. Słuchajcie, jest! <laughs> Jest! Patrzcie, oddaję własność. <laughs>
Je, dzięki.
Nie ma problemu. Po to tu przyjechaliśmy. Także pozdrawiamy moich widzów. Kolejna udana akcja. Dzięki. Aneta i Przemek, słuchajcie, szczęśliwe małżeństwo uratowane, także dziś będzie super.
Udało się.
Wieczór będzie udany. Także dziękuję
Dziękujemy strasznie.
Dziękujemy.
i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.
Moi drodzy, szybka teleportacja w czasie. Jestem tutaj dwa dni później, obrączka znaleziona. No i dzięki tej obrączce i Przemkowi i Anecie znalazłem fajną miejscówkę. A więc dzisiaj ją opitolimy, bo czuję tutaj bardzo fajny potencjał. Jest bardzo, bardzo dużo sygnałów. Więc co, nie ma co zwlekać, tylko bierzemy się do roboty. Oczywiście zanim wejdę do wody, tradycyjnie robię plażę. Ale spójrzcie na tą ciekawostkę, jaki fajny zameczek ktoś ustrugał z piasku. Bardzo fajna budowla. No tego to się nie spodziewałem, żeby w piasku znaleźć taki fajny krzyżyk. Jak tradycja nakazuje, wpada też mądrość ludowa. Pokochaj tę chwilę. Wlazłem sobie pod pomost i targam na razie drobniaki. Wpada mi taki kłębek drucika. Słuchajcie, wylazłem spod pomostów, wpada jeszcze złoty sześćdziesiąt. Kolejna porcja to trzydzieści groszy i dwadzieścia złotych miedzionikiel z P R L u. Mi to się kojarzy z gałką od skrzyni biegów. Dorzucamy trzydzieści pięć groszy do naszej puli. No i dorzucamy taki zestaw. dziesięć groszy, ołowiany ciężarek i bardzo ciekawy belemnit. G. Mrozowski, z tego co wyczytałem, ale jazda. Wydzierane, słuchajcie, taką techniką punktową, jakimś gwoździkiem. A w tym samym dołku praktycznie koło tej blaszki z nazwiskiem taki pognieciony naparstek wyłazi. A zerkajcie tutaj do mojego kosza. Wychodzi dziesięć groszy i Marceli Nowotko w jednym sitku. W terenie podziałałem jakieś trzy godzinki. Wyszło jakieś dwadzieścia kilka złotych. To co widzieliście, nie będę robił podsumowania, bo to co wyjąłem to widzieliście na filmie, więc nie widzę sensu, żeby podsumowywać na nowo. Kto chciał zobaczyć, ten obejrzał na filmiku. A ja cóż, zapraszam na kolejne odcinki z wody. Będą też odcinki z neodyma. A tymczasem proszę Was o lajki, komentarze i subskrypcje. Pozdrawiam.